Siemanko, z tej strony Grzegorz Wrzeszcz i ostatnio miałem taką przyjemność zagłębić się w czeluściach Facebooka i trafiłem na post dotyczący dorabiania sobie pieniędzy. Jeden chłopak po prostu borykając się z problemami finansowymi, jakie gdzieś tam miał, bo widocznie to, co zarabiał, mu nie wystarczało, szukał możliwości na dorobienie sobie pieniędzy najlepiej w domu. I w jednym z komentarzy padło hasło dropshipping, yeah, to jest sposób na dorobienie. I chciałbym tą informację tak zdementować troszeczkę, bo w mojej ocenie dropshipping nie jest sposobem na dorobienie sobie pieniędzy, tylko na ich zarabianie. I trzeba wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Dropshipping to jest po pierwsze prowadzenie sklepu internetowego, a drop sam w sobie to jest tylko i wyłącznie model pozyskiwania produktów, nie kupując ich do siebie na stan, tylko bezpośrednio hurtownia wysyła do waszego klienta, to po pierwsze, a po drugie najważniejsze to jest pełnowartościowa praca i wymaga naprawdę ogromnej ilości zaangażowania i nie jest to sposób na dorobienie z jeszcze jednego prostego powodu, ponieważ ilość pracy, jaką musimy włożyć na początku, żeby w ogóle cokolwiek zarobić, jest nieproporcjonalna do pierwszych pieniędzy, jakie z tego uzyskamy. Bo prawda jest taka, że musimy przygotować sklep, przygotować ofertę, zobaczyć, jak wygląda to z konkurencją, przygotować opisy produktów, nawet jeżeli byśmy wystawiali tylko i wyłącznie produkty na marketplace'ach, więc teoretycznie sklep omijamy, ale opisy muszą być takie, które będą sprzedawać, przygotować zdjęcia czy tam grafiki tych produktów, które chcemy sprzedawać. I to jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo pracy, choćby przy 10-20 produktach, a jeżeli chcemy mieć większą skalę, to tych produktów będziemy wystawiać więcej. Trzeba znaleźć hurtownię i tak naprawdę poświęcimy mnóstwo godzin na początku, nie zarabiając nic. I nie jest powiedziane, że cokolwiek zarobimy, bo się okaże, że na którymś tam etapie potknęliśmy się i nie wiem, walnęliśmy jakąś gafę albo się okaże, że wystawiliśmy produkt w cenie niewiele wyższej niż sprzeda nam hurtownia i naszą marżę tak naprawdę zje w tym momencie prowizja, podatki i inne rzeczy i będziemy pracować za darmo. Więc o ile dropshipping sam w sobie złym modelem nie jest, choć znam lepsze i o tym będzie jeden z odcinków, o tyle nie jest to sposób na dorobianie sobie pieniędzy. Tak w dużym skrócie i to był taki króciutki odcinek. Chciałem się tylko taką swoją myślą z wami podzielić, a wam życzę miłego dnia i trzymajcie się. Siema!